Jeden z najbardziej rozpoznawalnych klubów na świecie, Manchester United. Zdobyli 20 tytułów mistrza Anglii. Z samym tym pięknym jegomościem, Sir Alexem Fergusonem, zdobyli 13 tytułów. Są najbardziej utytułowanym klubem w Anglii. Ale niestety, ostatnie mistrzostwo było na przełomie 2012-2013. To już dość długo. Zdobyli do tego jeszcze dwa razy Champions League. Więc co mogło później tak? Jak podaje Sky Sport, niestety, ale nietrafione transfery, zawodnicy, którzy lepiej wyglądali na Instagramie niż na boisku, sprawiały, że ten klub niestety, ale obsuwał się w ligowej tabeli i tracił swoich sponsorów, a to nie szło w dobrą stronę. Niestety doszło do tego, że klub stanął na krawędzi spadku. Wszyscy myśleli, że jednak taki klub takiego pokroju spokojnie da radę utrzymać, zresetować się i wejść z powrotem na najwyższy poziom. Niestety, ale klub został zdegradowany przez problemy finansowe, odejście sponsorów. Klub po prostu spadł do Manchester United. Sezon 2024-2025 zacznie w League 2. Po odejściu wielu zawodników nikt nie wierzy w powrót Manchester United na szczyt. Nikt nie wierzy, że ten klub może się jeszcze podnieść z kolan. Bo grając w drugiej lidze, no niestety, ale sponsorzy się odsunęli, zostali tylko wierni kibice. Jak mówi klasyk z Gwiezdnych Wojen, nowa nadzieja. Niespodziewanie klub chciał objąć Ruben Amorim. Mówił, że jest wielkim fanem Manchester United i od dziecka im kibicował. Naturalnie wierzymy w to, no bo cóż nam pozostało. Ruben Amorim powiedział, że on przywróci potęgę Manchester United, wprowadzi swój system rozrywkowy i będzie stawiał na młodych. Czy tak będzie? Miejmy nadzieję. Trzeba przypomnieć, że nowy trener Manchester United, Ruben Amorim, po 16 latach przywrócił Sporting na szczyt. W 3 sezony zdobył 2 mistrzostwa. Teraz powiedział, że to będzie jego największe wyzwanie w karierze i najbardziej emocjonujące. Przywrócić Manchester United na szczyt. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i witam was w degradacji Manchester United. Liga druga, League 2 tak zwane, i Manchester United drobno przebudowany, tak jak widzicie już z ustawieniem oczywiście Rubena Amorima. I już wam tłumaczę, o co chodzi. W klubie został oczywiście Leny Yoro, Kobbie Mainoo, który jest kapitanem, i Rasmus Højlund. Tak jak widzicie, żaden zawodnik nie przekracza 80. I tak właśnie chciałem, bo tak na przykład widzicie, jest tutaj Bowen Gittens z Borussii Dortmund, Arda Güler, który pewnie szybko odejdzie, no ale go na razie trzymamy. Chodziło mi o to, żeby zrobić sobie drużynę, która ma mniej niż 80 overalla i budować ich i oczywiście wyciągać ze szkółek zawodników, oczywiście Manchester United, szukać zawodników. Mamy też Majeckiego. Szukałem jakiegoś fajnego, młodego polskiego zawodnika, takiego, wiecie, z akcencikiem polskim, ale nie było jako tako takiego, który by mnie zaciekawił. O tak. I mamy ten skład poniżej 80 overalla. System... A dlaczego ty nie masz? A jest SPO. System taktyki jest oczywiście Rubena Amorima. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. I coś do tego dojdziemy. Tutaj jeszcze zobaczymy, bo mieliśmy jakąś pierwszą ofertę transferową już. O dziwo. A, to odrzuciłem, ale przyszli z nową. Ale to jest wykup, a ja nie chcę wykupu. Wszyscy zostają na razie, 64 overalla. Mamy oczywiście również plany rozwoju. Plany rozwoju, gdzie wrzuciłem tym zawodnikom, którzy mają lewą obronę lub bądź prawą obronę, wrzuciłem im, żeby mieli skrzydło lub obronę po prostu. I mam nadzieję, że zrobimy z nich. Tu jest lewa pomoc. A ty nie masz? Ale przecież dawałem. Dajmy mu może na... Nie jest zbyt szybki, dajmy mu środkową obronę, niech się po prostu przekształca. Prawa obrona na PS-a idzie, niezłe tempo jest, więc też to można wykorzystać. Więc tak to wygląda. Mam nadzieję, że to wszystko szybko, ładnie się przekształci. Tego na SPO chciałem, żeby miał główną, ale to też trochę będzie trzeba czasu poświęcić. I mam nadzieję, że to wszystko się fajnie porozwija. Co jeszcze mogę Wam pokazać? Akademia, skład juniorów również mogę Wam pokazać. Mamy tu kilka ciekawych zawodników, którzy mogą się rozwinąć. S.O. Ford, który ma potencjał do 94. Lalauri, Hiszpan, który ma do 94 i tutaj Jurado, który ma również do 94. Więc ten Larauri, język na nim złamie, bardzo fajnie wygląda, bo ma potencjał od 80 aż, czyli dość wysoko, więc może być naprawdę, naprawdę fajnym bramkarzem. Zobaczymy, jak się rozwinie, potem ich oczywiście, jak będą mieć trochę lepiej, będziemy ich po prostu pilnować. I jak się lepiej rozwiną, to po prostu zrobię z nich, wezmę ich do drużyny i po prostu ich wypożyczę, żeby sobie gdzieś po prostu grali. Chyba że u nas będziemy jakoś rotować. No mam nadzieję, że jakoś to będzie tak wyglądało. Będzie w dobrym kierunku. I teraz mamy już puchar pierwszy, gdzie możemy sobie zagrać. Jesteśmy dość, dość nisko, więc zagrajmy sobie ze Sportingiem. O, to będzie to. Jeszcze mamy... O, to sobie zobaczymy.
Wysłałem zawodnika do Polski. I kogo my tam mamy? Mamy tutaj jakiś Michał Gargul. Dobrze, dobrze, lewa obrona. O, jest Maxi. Otrzymujemy ofertę za Kobbiego Mainoo. No chyba sobie żarty robicie. 31 milionów. Oczywiście, że nie. Kobbie Mainoo to jest nasz, mam nadzieję, zawodnik, który zostanie z nami przez tą całą piękną historię. O, może grać na nowej pozycji. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I jest już SPO. AS Roma spróbuje wykupić naszego Angelsa. Nikogo nie sprzedajemy. Wszyscy zostają, chyba że ktoś po prostu wymusi na nas transfer. No to wtedy nie będziemy mieć bardzo nic do gadania, więc no cóż. Jesteśmy na pierwszym meczu Rubena Amorima. Mierzymy się z dość ciekawym rywalem. Jak nie patrzeć, Southampton gra w Premier League, Manchester w League 2. Oczywiście dajemy symulację i zobaczymy, jak sobie poradzi nasza drużyna. W składzie, tak jak widzicie, to co Wam pokazywałem na starcie, nic się nie zmieniło. W drugiej połowie wprowadzę sobie tego zawodnika, który sobie zmienił pozycję. Jeszcze muszę się ich tak delikatnie szybko nauczyć. Bednarek po drugiej stronie, u nas Majewski. Więc zaczynamy. Czerwone diabły oczywiście na czerwono. Mam nadzieję, że wszystko będzie... Jeszcze muszę im z numery pozmieniać, ale mają dość ciekawe. W pierwszym ataku Manchester United. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Te chłopaki muszą się rozwinąć. Ja w nich wierzę. Także spokojnie. Manchester. Dobrze. Dobrze. Oj, tam jakiś wariat. I Saksen z 18 na środku. Z 16 Arda Güler. No i w ataku oczywiście Rasmus Højlund z 9. Bardzo gęsto w środku gra Southampton. Pięknie! Zaczynamy naszą przygodę od bramki Rasmusa Højlunda. Ten styl gry może naprawdę przynieść mu dużo korzyści. Żółta kartka, oj. No i Saksen z żółtą kartką. Gittens też jakoś nie za bardzo na razie. W obronie Mengi słabo wygląda. No ale spokojnie. To jest pierwszy mecz. To jest dopiero 37 minut. Więc... Czerwona kartka dla rywala. Uj, a co tam się stało? Teraz dopiero zauważyłem. Może to po starciu z Isaksenem. Nie wiem. No ale jeśli mamy czerwoną kartkę jednego w przewadze, no to powinniśmy bardzo kontrolować to spotkanie. Zobaczmy, jak wyglądają statystycznie. No statystycznie wyglądamy dobrze. Troszkę mało strzałów, ale zrobimy tak. Za Isaksena, który ma żółtą kartkę, wejdzie Paixão. Shaw wejdzie na skrzydło za Conceição. Na Nie wziąłem drugiego skrzydła. Dobrze. Wahi wejdzie za Hojlunda. Diamond wejdzie na środek. I w sumie tyle. Tych chłopaków muszę po prostu przerzucić. No jesteś na prawym skrzydle, co ci nie pasuje. No i dobrze, jedziemy dalej. Dobrze, poszły zmiany. Jednego mamy więcej. Bednarek kapitanem u nich, u nas Kobbie Mainoo. Nie dać... No nie, no po prostu powinni zdusić ten mecz. Wsadzić na 2-0 i spokojnie sobie bawić się piłką. Statystyki już wam pokazuję. Albo i nie? O, już wam pokazuję. 60% posiadania piłki. To nie jest, znaczy, to jest dobrze, tylko że trochę mało strzałów mamy. Na kreatywnych zawodników mamy. No zobaczymy. Szukają sobie pozycji. Strzał zablokowany. 60. minuta, więc pierwszy mecz wygląda dobrze. No co? No, Southampton nie oddał strzału. Mają czerwoną kartkę. Trzymają ich dość mocno. Czekajcie, bo wychodzą z kontrą. No Manchester prowadząc grę, prowadząc w meczu i prowadząc grę, grając jednego więcej, nie powinien im oddawać piłki. A w tym momencie Southampton zbliża się już do 50% posiadania piłki i nawet uderzył na bramkę, więc no nie tak to powinno wyglądać. Manchester w chaosie, ale w obronie dobrze. Teraz spokojnie. Tak, bardzo ładnie. Wyprowadzamy kontrę. I stracimy piłkę. Bardzo ładnie. Muszę im numery jeszcze pozmieniać, tak żebym ja ich Oj, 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 oj. Ale teraz mieliśmy furę szczęścia. No jak można tak odpuścić? Pierwsza połowa super, druga połowa już tu z takim delikatnym zgrzytem, jak dla mnie. No bo nie powinni tak oddawać pola gry drużynie, która jest osłabiona, więc lecimy mecz z Freiburgiem. Mogłem sobie w sumie zobaczyć, a to mogłem od początku zrobić, żeby po prostu zobaczyć najciekawsze akcje. Manchester na biało. Gittens jest zmęczony, chciałem to zmienić i trochę to poustawiać, ale niestety wystartowałem, więc ściągnę go po prostu zaraz szybciej. Co jeszcze? Leny Yoro pasuje, żeby odpoczął. Pierwszy mecz był ok, ale niestety druga połowa była kiepska. No bo grając jednego więcej oddaliśmy pole gry i to mnie trochę martwi. Teraz Freiburg. Mamy 30% posiadania piłki. Ok. Byle nie strzelali, to też będzie budowało nasz zespół.
Pięknie. Obrona czyści, ale po co taka panika? Na spokojnie mogli wyprowadzić tą piłkę. 75% posiadania piłki Freiburga. Oj, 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 spalony, dobrze. Dobrze, fajnie zagrała nasza obrona teraz. Ta gra mnie denerwuje. Już zdążyła mi się zawiesić, więc przechodzimy do wyniku. Przegrywamy 1-0, ale to mi nie przeszkadza. Denerwuje mnie już to, że mi się ta gra zawiesza. Serio? Chcą się wymienić za 24 miliony plus Jesus Navas. No nie. Wahi zostaje. I ostatni mecz na dzisiaj. Analiza drużyny przeciwnej. Dawid De Gea na bramce bez swojej twarzy. Super. 3-4-2-1. To będzie naprawdę starcie dwóch ofensywnych myśli szkoleniowych. Gittens strasznie mi ten... Poczekajcie. Gittens strasznie wygląda słabo fizycznie, więc damy tam Pajszą. Reszta wygląda ok. Nie wiem, dlaczego tu jest przez cały czas wykrzyknik, skoro ty masz, stary, pozycję SPO. No i dobra. Dajmy sobie, pokaż najlepsze akcje. A to nie chcę tak. Symuluj do końca. No niestety. 1-1. Strzelcem bramki Fabio Conceição. Sanchez jeszcze za Mangiego wszedł. Ogólnie 5 strzałów, 2 celne, 4-2, 60% posiadania piłki Fiorentiny. Prowadziliśmy nawet przez chwilę, więc myślę, że nie było tak źle. No, Conceição najlepszy na boisku. Ta drużyna musi się po prostu jeszcze dotrzeć. A to wszystko będzie w sezonie League 2. Więc mam nadzieję, że będziemy wygrywać i tak to też będzie wyglądało. Tu jakiś Fabrizio Romano. O, oferta za Rasmusa Hojlunda z Paris Saint-Germain. Ile dają? 28 milionów. Oczywiście, że odrzucamy. Nie ma takiej opcji. Ale fajnie, że nasi zawodnicy są, jak to powiedzieć, chciani. Davis przechodzi. O, Sar. Na nasze transfery nawet nie chcę. Chcę po prostu rozwinąć sobie tych chłopaków, co mam i po prostu tym grać. I mam nadzieję, że będziemy brnąć w tabeli do góry, kolejne ligi zdobywać i wrócimy na szczyt Premier League. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!